Pomysł na przedszkole nie jest czysto naszym, dlatego że to nie jest pierwsze w końcu. W, w Polsce chyba już coś takiego jest, ale to przychodzi z zachodu, gdzie ludzie więcej poświęcają czasu psom, traktują je bardziej po partnersku, bardziej, bardziej jako domowników.
W zależności od tego, jakiego pieska życzy sobie właściciel, no to pewne cechy zostają uwypuklone i rozwinięte, a inne staramy się tłumić.
Praca ze szczeniętami jest o tyle ważna, że zgodnie z przysłowiem, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Czego nauczymy dzieciaka za jego młodych lat, tym po prostu to nam zaowocuje na później. Jeśli wpoimy w same dobre rzeczy w tego szczeniaczka, gdzie nam jest o wiele łatwiej pracować z młodym zwierzęciem, dlatego że jest bardziej podatny na bodźce pokarmowe, bardziej chętny do zabawy, tym później mamy mniejsze kłopoty już z dorosłym, dojrzałym osobnikiem.
Musi bez lęku patrzeć na swojego pana czy panią, umieć po imieniu spojrzeć.
Jeżeli nauczymy człowieka, że kontakt jest miły, że zabawy wspólne są najprzyjemniejszą rzeczą, jaka się może pieskowi przytrafić, to taki psiak na spacerze będzie pilnował, będzie czekał na chwilę zabawy.
Tak, nawet jak trochę podskakuje, to jest to wynik temperamentu.
Piesek jak patrzy na właściciela, to znaczy, że widzi.
Siad, siad, Karmel, Karmel.
Bo tutaj staramy się mieszać właśnie między zabawami między psów między sobą, a zabawami psów z ludźmi. One się uczą dobrych, pozytywnych kontaktów społecznych, czyli tego zachowania, które nie jest agresywne, a jest no, przynajmniej tolerancyjne, jeżeli już nie przyjacielskie.
To jest wspaniały, bardzo ciekawy świat, no, nawet uważam fascynujący.
Przyszłam tutaj, ponieważ liczę na to, że Państwo pomogą oduczyć ją złych nawyków.
Jestem pod dużym wrażeniem tego, co Państwo ci tu robią, bo cechuje ich wielka przyjaźń i sympatia do psów, tak jak i nas wszystkich zresztą.
Właściciela uczy się tutaj podejścia do jego zwierzęcia, bo ja nie mam kłopotu z nawiązaniem kontaktu z, z czyimś psem. Natomiast ja muszę nauczyć tego kogoś, żeby on umiał nawiązać ten kontakt ze zwierzakiem poprzez zabawę, poprzez te zajęcia właśnie tutaj.
Potrafimy działać tak, żeby właściciel mógł pewne złe tendencje opanować, zmienić, osłabić w każdym razie.
Jeżeli pies jest agresywny, jeżeli pies jest dominujący wobec rodziny, jeżeli pies jest uciekinierem albo jest nadmiernie łakomy, takie rzeczy warto tonować, kierunkować tak, żeby po prostu pies dorosły był mniej kłopotliwy.